Czy wiesz, że piłka klubowa w Walii jest jedną z najsłabszych w całej Europie? W rankingu UEFA Walia zajmuje przedostatnie miejsce, tylko San Marino jest niżej. Ale jak to możliwe, skoro ten kraj dał światu takich piłkarzy jak Gareth Bale, Aaron Ramsey czy Ryan Giggs? Dzisiaj odpowiemy na pytanie, dlaczego piłka klubowa w Walii praktycznie nie istnieje? Największy problem walijskiego futbolu? Najlepsze kluby nie grają w Walii. Cardiff City, Swansea City, Wrexham – wszyscy rywalizują w angielskim systemie ligowym. Dlaczego? Bo w XIX wieku, gdy powstawały pierwsze ligi, Anglia miała lepszą infrastrukturę, większe miasta i więcej pieniędzy. Walijskie kluby wolały grać z Anglikami i do dziś tam zostały. Premier League to obecnie najlepsza liga piłkarska na świecie. Rocznie generuje olbrzymie pieniądze, głównie dzięki prawom telewizyjnym sprzedawanym poza granicami kraju. Więc nikogo nie dziwi fakt, że wyżej wymienione kluby ani myślą wracać do swojej ojczystej ligi. Dopiero w 1992 roku powstała Cymru Premier, czyli walijska ekstraklasa, ale od początku była to liga półamatorska. Większość piłkarzy ma normalną pracę w tygodniu, a w weekendy gra mecze. Średnia widownia? Około 400 osób na spotkanie. Budżety? Takie jak w polskiej trzeciej lidze. Trudno w takich warunkach rywalizować z Europą. Walia to mały kraj, bez dużych, bogatych miast. Nie ma tu przemysłowych gigantów jak Manchester czy Liverpool. To oznacza mało sponsorów, mało inwestorów, mało transmisji. A bez pieniędzy nie ma rozwoju. Kluby odpadają z europejskich pucharów już w pierwszej rundzie. To błędne koło. Brak sukcesów oznacza brak zainteresowania. Walia i jej kolejny problem. Każdy zdolny walijski chłopak marzy, by trafić do akademii w Anglii. Liverpool, Manchester United, Arsenal, to tam trafiają najlepsi. A to znaczy, że walijskie kluby nie wychowują własnych gwiazd. Walia ma świetnych piłkarzy, ale żaden z nich nie gra w walijskiej lidze. Jedyny walijski klub, który ostatnio światowy szum, to Wrexham. Przejęli go aktorzy Ryan Reynolds i Rob McElhenney i zrobili z niego globalną markę. Ale Wrexham też gra w Anglii. Ironia losu, najbardziej znany walijski klub nie gra w walijskiej lidze. Walijska piłka klubowa jest słaba nie dlatego, że brakuje talentów, ale dlatego, że cały system jest zbudowany obok niej. Najlepsi grają w Anglii, a to, co zostaje w kraju, to półamatorskie zespoły z minimalnym budżetem. Dopóki nic się nie zmieni, Walia pozostanie piłkarskim outsiderem Europy. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw suba i daj znać w komentarzu. Czy Walia ma jeszcze szansę odbudować swoją ligę?